Cześć! To ja dzisiaj bez zbędnego przedłużania zabieram się od razu za robienie linorytu. Pokażę Wam tylko ten projekt, który wykorzystam właśnie do wykonania tej pracy graficznej, tak żebyście już od początku wiedzieli, o co mi chodzi, co planuję, co mam na myśli i co chcę zrealizować. To jest tutaj, zresztą widzicie portret dziewczyny. Zresztą osoby, które widziały poprzedni film, w trakcie którego przenosiłam ten projekt za pomocą rozpuszczalnika nitro na matrycę linoleum, no to te osoby już poznały, poznały ten rysunek, ten szkic i wiedzą, że to właśnie tak będzie wyglądać mój przyszły linoryt. No przy okazji też w trakcie tego, jak ja będę wykonywać ten mój linoryt, no to w tle będę Wam opowiadać o tym, jak, po, jak krok po kroku można samodzielnie taki linoryt wykonać, ponieważ sądzę, że dla wielu z Was może być to technika nowa, mało znana, a być może się zainteresujecie i będziecie również samodzielnie chcieli taki linoryt, linoryt wykonać. A czy Wy w ogóle wiecie, czym jest linoryt? Ogólnie, zgodnie z definicją można stwierdzić, że linoryt jest tradycyjnym sposobem wykonywania grafik i przynależy do technik druku wypukłego. Techniki druku wypukłego to takie, które posiadają matrycę i on charakteryzuje się tym, że nie jest gładką płaszczyzną, ale posiada na swojej powierzchni pewne wypukłości i właśnie te elementy, które są wypukłe, są tymi, które na odbitce, czyli już tej gotowej grafice, posiadają naniesioną farbę. Tak już naprawdę najogólniej można stwierdzić, że linoryt to w sumie taka wielka pieczątka, która wykonywana jest właśnie na podłożu z linoleum, ponieważ nazwa linoryt wywodzi się od linoleum, czyli od tego materiału, z którego tworzona jest matryca graficzna. Współcześnie nie zawsze linoryty wykonywane są na takim prawdziwym linoleum. Czasem wykorzystuje się zbliżone materiały, które wytwarzane są nie z prawdziwego linoleum, ale z jakichś tam tworzyw P C V. Generalnie z, <laughs> z tych wszystkich materiałów, które sprawdzą się jako podłoga w kuchni. To znaczy nie, nie z, na, z kafelek linorytu raczej nie udałoby się zrobić, ale z tych wszystkich gumolitów, właśnie linoleów, gumoleksów, czy jak to jeszcze można nazwać, można stworzyć linoryt. Oczywiście nie każde linoleum, nie każdy gumolit, nie każde tworzywo P C V się nada, ze względu na to, że no, niektóre mogą być zbyt miękkie, zbyt twarde, albo posi- posiadać jakąś dodatkową warstwę jakiejś, nie wiem, gąbeczki czy materiału, która no, po prostu nie uniemożliwia wykorzystanie tego tworzywa jako matrycy linoleum. Ale ogólnie właśnie, żeby zrobić linoryt, potrzebne będzie oczywiście to linoleum, oprócz tego dłutka, co najmniej dwa. Jedno takie o końcówce półokrągłej, a drugie o końcówce w kształcie literki V. Cały proces tworzenia matrycy, która pozwoli nam wykonać ten linoryt, polega na tym, że nanosimy na nasz matrycę, na nasze linoleum jakiś wzór, który możemy po prostu narysować na tym linoleum, na przykład za pomocą jakiegoś markera, ewentualnie rysujemy sobie na oddzielnej kartce, no i później przenosimy ten projekt już na tą naszą matrycę, co możemy zrobić albo tak jak ja, czyli wykorzystać transfer za pomocą rozpuszczalnika nitro, no albo możemy na przykład użyć taką zwykłą czarną kalkę kopiującą i, i przerysować ten nasz projekt i też będzie spoko. No i kiedy już mamy to gotowe, no to musimy wyciąć za pomocą tych dłutek, które, które już mamy, o których mówiłam, ten wzór. W sumie nie ma w tym nic takiego super skomplikowanego, po prostu te elementy, na których ten nasz wzór się znajduje, czyli te miejsca, które docelowo chcemy, aby zostały pokryte farbą, to tych nie wycinamy, a wycinamy tło, czyli wszystko to, co naokoło. Czyli wyobraźmy sobie, że chcielibyśmy, aby nasz linoryt składał się po prostu z jednej prostej kreski, to nie możemy zrobić tak, że w linoleum wytniemy tą kreskę i gotowe, tylko na odwrót. Wytniemy wszystko naokoło, a kreskę zostawimy, potem pokryjemy tą kreskę farbą, odbijemy ją, no i linoryt mamy gotowy. No i właśnie, kiedy matryca zostanie już wycięta, wykonana, no to za pomocą gumowego wałka rozsmarowujemy farbę na tej naszej matrycy. Najlepiej wykorzystać farbę offsetową. Dzisiaj wykorzystałam tusz kalkograficzny, natomiast robię to tak bardziej eksperymentalnie. Póki co raczej nie polecam. Lepiej zastosować farbę offsetową. Kiedy już ta farba zostanie naniesiona, no to musimy przyłożyć kartkę, odbić wzór, mocno jakby wszędzie podociskać, <laughs> żeby ta farba się przeniosła i gotowe. Cały, cały ten proces jest przynajmniej teoretycznie mało skomplikowany. No i jak to wychodzi w realu? Różnie. <laughs> Jednym dobrze, innym trochę, trochę mniej. To myślę, że na dzisiaj już tyle. Ja Wam oczywiście pokażę już tą gotową odbitkę graficzną, tak żebyście mogli zobaczyć jeszcze raz, co udało mi się zrealizować. Jak wygląda ten gotowy linoryt. Czekajcie, sprawdzam, czy wycelowałam dobrze. Także on prezentuje się tak. Jeszcze oczywiście dotnę ten papier do odpowiedniego formatu. Planuję, żeby to było czterdzieści na pięćdziesiąt centymetrów, czyli dla mnie taka wielkość standardowa. Wszystkie te y, grafiki, te portrety, które tworzą tą jedną tworzoną przeze mnie serię, są właśnie w takim formacie. No i tym razem również nie będę odbiegać od tego, od tej standardowej wielkości i taki, taki format wybiorę. Jeśli chodzi o mnie, to ja teraz jeszcze będę wykonywać kolejne odbitki, tak żeby już stworzyć cały nakład, dziesięć, dziesięć egzemplarzy tej grafiki. Z tym, że wszystkie dziesięć wykonam za pomocą farby offsetowej, a nie tak jak widzieliście teraz na filmie, nie na filmie, w filmie, yy, że posługiwałam się tuszem kalkograficznym. Ja jednak mam co do niego pewne wątpliwości, ale to już gdzieś tam kiedyś w przyszłości w kolejnym yy, filmie albo jeszcze kolejnym będę się na ten temat nieco dłużej wypowiadać. Natomiast Farba offsetowa jest taka, y, moim zdaniem, bardziej godna zaufania i nigdy jeszcze mnie nie zawiodła, więc, więc y, tą, powiedzmy, próbną odbitkę, czyli, czyli właśnie tą <laughs> wykonałam za pomocą tuszu kalkograficznego. Natomiast już te mm, odbitki y, takie, powiedzmy, nieprówne, tylko, tylko te, te finalne, te ostateczne będę odbijać za pomocą farby offsetowej. Mam nadzieję, że temat linorytu Was zainteresował. Jeśli tak, to oczywiście subskrybujcie mój kanał. Boże, biedna jest taka żebranina osoby, no jednak to chyba nie w moim stylu, nieważne. Róbcie co chcecie, jak Wam się podoba, to tego suba, łapkę w górę dajcie, jak nie, to nie, także też spoko. Dzisiaj to tyle. Dziękuję Wam bardzo, trzymajcie się i do następnego filmiku, pa! <laughs>